Witam Państwa bardzo gorąco w zimny jesienny wieczór i zapraszam na kolejne wydanie telewizyjnego Biura Śledczego. Przypomnę, że w programie tym rekonstruujemy niewyjaśnione, bulwersujące wydarzenia kryminalne, których sprawcy nie zostali ujęci, a tym bardziej ukarani. Dlatego w takich sytuacjach, kiedy policyjne śledztwo utknęło w martwym punkcie, niezbędna jest Państwa pomoc. Liczymy na nią. W dzisiejszym programie gościmy w województwie pilskim. Jak zwykle przedstawimy trzy niewyjaśnione wydarzenia kryminalne, między innymi zabójstwo, które miało miejsce dosłownie 2 tygodnie temu. Dokonano go na pracowniku stacji benzynowej w Wieleniu. Szczegóły za chwilę. Zapraszam. Krystian Ryżek, lat 21, mieszkał w Wieleniu w województwie pilskim. Lubiany przez kolegów, w pracy sumienny i uczciwy. 9 marca 1998 roku Krystian podjął pracę na stacji benzynowej znajdującej się na terenie rejonu dróg publicznych w Wieleniu. Pracował w tak zwanym systemie tygodniowym od 8 do 20. To znaczy, że jeden tydzień pracował, a drugi tydzień miał wolny. 23 października 1998 roku, jak zwykle na koniec pracy, zamknął bramę wjazdową i poszedł obliczać całodzienny utarg. Była godzina 20.
Kto tam? Otwórz pan! Stacja zamknięta już.
Panie, papierosy chciałem kupić tylko.
Ale zamknięta już stacja jest.
Zamknięta? Ale to tylko chwileczkę.
Zamknąłem już stację, nic nie ma.
No panie, no mówię, nie będę jechał do miasta, tylko tu kupię i koniec.
Dobra, moment.
Halo?
Ratujcie. Umieram.
Halo? Halo? Ewa, coś się stało w stacji? Ja jadę, a ty dzwoń na policję na pogotowie. Ale zaraz.
Dobrze.
O godzinie 20:17, przypomnę, 23 października 1998 roku, więc niecałe 2 tygodnie temu, do policjanta dyżurującego w komisariacie policji w Wieleniu przyszła telefoniczna informacja o napadzie na stację benzynową. Patrol policyjny przyjechał na miejsce, zastał tam właścicieli stacji. To właśnie ci państwo udzielili pierwszej pomocy krwawiącemu Chrystianowi. W chwilę po policji przyjechała karetka pogotowia.
330 do 35 13, zgłoś się. Tak, my jesteśmy na miejscu zdarzenia, rozpoczynamy czynności. Tutaj penetracja terenu i wstępne oględziny do sprawy.
Lekarze pogotowia podjęli natychmiastową akcję reanimacyjną. Wewnątrz w karetce podłączono Chrystianowi kroplówkę. Po przewiezieniu do szpitala akcję dalej kontynuowano. Po godzinie, mimo wysiłków lekarzy, Chrystian zmarł. Policja podjęła akcję penetracyjną terenów leśnych przyległych do stacji benzynowej oraz ogródków działkowych. Niestety nie znaleziono narzędzia zbrodni, ani też innych przedmiotów mogących mieć związek ze sprawą. Do tej pory również nie złapano sprawcy tej tragedii.
W tej sprawie policja prosi o zgłoszenie się o kontakt świadków, którzy w dniu poprzedzającym morderstwo bądź w dniu samego morderstwa, to jest 23 października 1998 roku, na terenie stacji benzynowej w miejscowości Wieleń widzieli osoby, których zachowanie wskazywałoby na penetrację terenu. Prosimy również o kontakt tych z Państwa, którzy być może znaleźli kasetę metalową z kluczykami, albo też są w posiadaniu dokumentów w postaci faktur wystawionych z datą 23 października 1998 roku oraz pieczątki o treści PHU SC Ardor. Proszę Państwa, wszelkie informacje, które pozwolą ustalić sprawcę tego morderstwa, będą bezcenne. Proszę dzwonić do Komendy Wojewódzkiej Policji w Pile pod jej numerem telefonu zaufania 0800 607 15. Pan Stanisław Gregorowicz, 58 lat, samotny rozwodnik. Jego matka, pani Lidia Gregorowicz, lat 86. Mieszkali w tym wolno stojącym domu jednorodzinnym przy ulicy Świętej Jadwigi. Jeśli chodzi o ścisłość, wówczas ta ulica nosiła nazwę Bolesława Bieruta. Pan Stanisław w tamtym czasie był pracownikiem terenowego oddziału Sanepidu. Zajmował się nadzorem nowo budowanych obiektów sanitarnych i gastronomicznych. Utrzymywał też kontakty towarzyskie z osobami pracującymi na bazarze miejskim w Wałczu.
A co ty, synek, tak jesteś dzisiaj osowiały?
A bo mnie taki jeden szczeniak na targu wyprowadził z równowagi.
A ciebie to zawsze z równowagi można wyprowadzić. A widziałeś się dzisiaj z Gienią?
Nie, a co się stało?
Bo miała zadzwonić i powiedzieć, co załatwiła z tymi lekarstwami na reumatyzm, bo mi się kończą.
Jak mówiła, że zadzwoni, to zadzwoni. Wiesz, że jest słowna.
Pani Lidia Gregorowicz bliskie stosunki utrzymywała tylko ze swoją córką Genowefą. Z sąsiadami nie kontaktowała się. Była osobą starszą, bardzo schorowaną, nie wychodziła z domu. Pan Stanisław Gregorowicz zajmował jeden z pokoi w tym mieszkaniu, nigdy nikogo obcego nie wpuszczał do domu.
A kogo tam diabli nadali?
Idź, synek, otwórz drzwi. Może Gienia przyszła z lekarstwami.
O,
Przyszliśmy załatwić te papiery.
Jakie papiery?
Nie daj głupka, wiesz, o co chodzi.
Jak papiery, to do biura.
My w pobliżu nie mamy
Ja zaraz milicję tutaj będę
To ja już idę na dół.
Poczekaj, obiecałam zadzwonić do matki.
Telefon, zaraz babcię.
Halo? Halo, halo, mamo?
Mówiłem, kurwa, za babcię, zaraz będziemy mieć gliny na karku.
O ty psie!
Zaraz i spadamy.
Ty jedź szybko, chyba coś się stało.
Dobrze, ja tam sprawdzę. Ty zostań w domu.
Szwagier pana Stanisława pojechał do domu państwa Gregorowiczów. Posiadanym kluczem otworzył drzwi wejściowe, wszedł do środka i znalazł nieżyjącego już wówczas szwagra oraz jego mamę Lidię Gregorowicz. Powiadomił natychmiast komendę rejonową policji w Wałczu. Na miejscu zdarzenia znaleziono zwłoki Stanisława Gregorowicza, które miały związane paskiem parcianym ręce do tyłu. Zwłoki leżały na schodach w przedpokoju, zaraz za drzwiami wejściowymi do budynku. Ujawniono liczne obrażenia twarzy i głowy oraz ranę kłutą w okolicach brzucha. Ubrany był w sweter oraz krótkie spodenki. W jednym z pokoi na parterze budynku od strony ulicy znajdowały się zwłoki pani Lidii Gregorowicz. Miała również obrażenia na twarzy, a także ślady na szyi świadczące o duszeniu przy użyciu paska z materiału. Ubrana była w szlafrok. W trakcie oględzin nie ujawniono śladów penetracji mieszkania. Okna były pozasłaniane, a w pokoju od strony ulicy paliło się światło. Sprawcy, wyrywając kabel, uszkodzili telefon. W tej sprawie policja prosi o zgłoszenie się świadków, którzy posiadają informacje na temat tego morderstwa. Pozwolą one policji ustalić sprawców.
Proszę Państwa, krytycznego dnia przed domem państwa Gregorowiczów między godziną 16 a 18 stał samochód nieznanej marki w białym kolorze o sportowej sylwetce. Samochód ten był na numerach rejestracyjnych. Pierwsze trzy litery tego numeru to P i T. Niestety dalsza część jest nieznana. Z tyłu tego samochodu między tylnią szybą a tablicą rejestracyjną znajdował się napis. Pierwsza litera tego napisu to litera S. Tego samego dnia przy tym samym domu około godziny 18:15 stał inny samochód, tym razem Fiat 126P. O numerze rejestracyjnym pierwsze dwie litery PO. Dalsze są również nieznane. Wewnątrz w samochodzie siedział mężczyzna w wieku około 40 lat. Samochód miał zapalony silnik. Policja prosi o zgłoszenie się świadków, którzy pomogą zidentyfikować oba pojazdy. Wszelkie informacje w tej sprawie proszę kierować do Komendy Wojewódzkiej Policji w Pile pod numerem 0800 607 15.
Kochanie, gdzie dzisiejsza wyborcza?
Nie wiem, może wyrzuciłam do śmieci.
No przecież mówiłem ci, że mam tam zaznaczoną ofertę atrakcyjnej pracy. Miałeś zostawić tą gazetę.
Ale daj sobie już spokój z tymi ogłoszeniami, jest godzina 22, o tej godzinie to już nie wypada dzwonić.
Aj, nie wypada, nie wypada. A jutro może być za późno. Miałeś zostawiać.
Ale nie denerwuj się, wierzę w to, że jak masz znaleźć jakąś dobrą pracę, to ją znajdziesz, a na takie prace z ogłoszenia to się wszyscy rzucają. Gdzie ty się wybierasz o tej godzinie? Przecież już jest noc.
Wybacz, kochanie, wyjdę trochę ochłonąć. Pospaceruję przez chwilę i zaraz wrócę, dobra? Na razie.
Pan Jarosław Krasnowski, 30 lat, żonaty, ma dwoje dzieci w wieku przedszkolnym. Ma opinię bardzo spokojnego i życzliwego człowieka. Zarówno pan Krasnowski, jak i jego żona nie pracowali. Oboje utrzymywali się z zasiłku dla bezrobotnych. Pan Jarosław wraz z rodziną mieszkał w tym domu w Wałczu pod numerem 5 przy ulicy Księdza Domańskiego. Czasami podejmował różne dorywcze prace na budowach.
O, klient idzie do Brugienia.
Hej, holo tu.
Ja?
Tak, ty, do ciebie, chodź.
Co jest?
Ty kopnij kasy.
Nie mam szmalu. Skąd pan go zna?
Jak nie masz szmalu?
A w ogóle skąd my się znamy?
A co, ty nas nie znasz?
Dajcie mi spokój.
A staniesz tu w trąb.
20 maja 1994 roku około godziny 22:15 przy tym skwerze, znajdującym się koło boiska pomiędzy ulicami Szkolną, Kościuszkowców a rzeką Młynówką, doszło do bójki trzech mężczyzn. Opis jednego z nich podany przez świadków mógł odpowiadać wyglądowi pana Krasnowskiego. Następnego dnia, 21 maja, przy tych krzakach znajdujących się koło boiska szkolnego należącego do Zasadniczej Szkoły Zawodowej w Wałczu znaleziono ciało pana Jarosława Krasnowskiego. Przyczyną zgonu były obrażenia tylnej części głowy zadane narzędziem tępym lub tępokrawędziastym o wydłużonym kształcie. Ofiara mogła zostać zaskoczona przez sprawcę lub sprawców z tyłu. Z opinii biegłego wynika, że zgon ofiary nastąpił w dniu 20 maja 1994 roku w godzinach wieczornych lub nocnych. To pechowe boisko szkolne od dłuższego czasu znane było policji jako miejsce grupowania się elementu przestępczego. Spożywany był tu alkohol w dużych ilościach. Narkotyzowała się tu też młodzież w wieku szkolnym, a także dokonywano tu licznych rozbojów i pobić. W tej tragicznej sprawie policja za naszym pośrednictwem prosi o zgłoszenie się świadków, którzy w dniu 20 maja 1994 roku około godziny 22 widzieli pana Jarosława Krasnowskiego na terenie Wałcza. Prosimy również o zgłoszenie się tych z państwa, którzy posiadają wiedzę na temat tego morderstwa. Pozwoli ona ustalić policji sprawców tego przestępstwa. Wszelkie informacje w tej sprawie proszę kierować do Komendy Wojewódzkiej Policji w Pile pod numerem 0800 607 15.
Uwaga, komunikat.
Kazimierz Kościelniak jest poszukiwany listem gończym za popełnienie poważnych przestępstw o charakterze kryminalnym, m.in. usiłowanie zabójstwa przy użyciu broni palnej. Rysopis. Wzrost około 175 cm, sylwetka wysmukła, średnia budowa ciała. Szatyn. Nosi krótkie baczki, rzadkie wąsy, obecnie może posiadać brodę. Uszy średniej wielkości, lekko odstające, twarz trójkątna, wargi wąskie, brwi półkoliste, oczy koloru piwnego. W przypadku uzyskania jakichkolwiek informacji dotyczących poszukiwanego prosimy o kontakt z Komendą Rejonową Policji w Limanowej. Telefon 33 71 500, kierunkowy 18. Z Komisariatem Policji w Mszanie Dolnej. Telefon 33 10 007, kierunkowy 18 lub z najbliższą jednostką policji. Komenda Rejonowa Policji w Limanowej poszukuje Krystynę Liszkę z domu Biernat, urodzoną 27 października 1957 roku w Limanowej, zamieszkałą w Starej Wsi w gminie Limanowa. Rysopis. Wiek z wyglądu około 40 lat. Szczupła budowa ciała. Wzrost 160 cm. Włosy ciemny blond. Twarz pociągła, czoło wysokie. Nos mały wąski. Uszy małe przylegające. Oczy koloru szarego. Krystyna Liszka wyszła z domu w dniu 7 maja 1993 roku i do chwili obecnej nie nawiązała kontaktu z rodziną. W przypadku uzyskania jakichkolwiek informacji dotyczącej wymienionej prosimy o kontakt z Komendą Rejonową Policji w Limanowej. Telefon 33 71 500, kierunkowy 18 lub z najbliższą jednostką policji.
To już wszystkie sprawy, które dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Przypominam, że osoby występujące w naszym programie to statyści. Proszę ich w żaden sposób nie wiązać ze sprawami bądź sprawcami. Tylko miejsca i wydarzenia są prawdziwe. Natomiast sprawy mogą mieć zupełnie inny przebieg. Jaki? O tym wiedzą tylko nieujawnieni po dziś dzień świadkowie. Dlatego liczymy na Państwa pomoc i przypominamy w skrócie wszystkie wydarzenia kryminalne, które przedstawiliśmy w dzisiejszym programie. W dniu 23 października 1998 roku po godzinie 20 miał miejsce napad na stację benzynową znajdującą się przy trasie Wieleń-Czarnków w obrębie rejonu dróg. Nieznany sprawca w kominiarce śmiertelnie ugodził nożem 21-letniego pracownika stacji Chrystiana Ryszka, skradł kasetę z pieniędzmi i oddalił się w nieznanym kierunku. Komendant Wojewódzki Policji w Pile wyznaczył nagrodę pieniężną w wysokości 5000 zł dla osób, których informacje przyczynią się do ujęcia sprawcy.
15 lutego 90 roku dokonano zabójstwa 86-letniej Lidii Gregorowicz i jej syna 58-letniego Stanisława w ich jednorodzinnym domku w Wałczu. Nie było to zabójstwo na tle rabunkowym, ponieważ nie dokonano penetracji mieszkania. Policja prosi o zgłoszenie się świadków tego zdarzenia. 20 maja 1994 roku w godzinach nocnych dokonano zabójstwa 30-letniego Jarosława Krasnowskiego, bezrobotnego z Wałcza. W dniu 21 maja 1994 roku na terenie boiska szkolnego Zasadniczej Szkoły Zawodowej w Wałczu znaleziono jego zwłoki w krzakach. Policja za naszym pośrednictwem prosi o kontakt wszystkie osoby, które krytycznego dnia po godzinie 22 widziały pana Jarosława Krasnowskiego na terenie Wałcza. Tym z Państwa, którzy chcą sobie przypomnieć szczegóły spraw, które dzisiaj pokazywaliśmy, przypominam, że opisuję również w każdy poniedziałek dziennik Kurier Polski. Zapraszam do lektury. Proszę Państwa, wszelkie informacje w sprawach, które dzisiaj pokazaliśmy, proszę kierować do Komendy Wojewódzkiej Policji w Pile pod numerem 0800 607 15. Zapraszam na kolejne wydanie telewizyjnego Biura Śledczego za tydzień. Dziękuję pięknie za uwagę. Dobrej nocy.